Dobra, w moim magicznym arbuzowym notesie, tak, mamy zanotowane, znaczy ja już tu zanotowałam mój rate, jeśli chodzi o pokoje, bo ja sobie oceniłam, jaki dla mnie był najlepszy, a który nie był.
A, my już to nagrywamy? Jezus.
Ania tutaj też będzie się wypowiadała, tak.
Ja będę mówić na bieżąco.
To zobaczymy, czy będziesz się zgadzała ze mną. Słuchaj, dla mnie jako pierwszy to był nocleg pierwszy, właśnie ten w Łodzi, który się nazywał Park Apartments. I miałyśmy pokój w apartamencie, w którym było tak naprawdę 6 pokoi, ale były dwie łazienki, była kuchnia, było pięknie czysto, nowe meble, nowocześnie.
Codziennie było sprzątane przez...
Ludzie nie przeszkadzali, byli bardzo kulturalni, mówili dzień dobry i w ogóle nie było żadnej takiej hołoty.
O. Tak.
No nie spali tam żadni robotnicy i tak dalej, więc po prostu ludzie przejezdni. W samym centrum jednej rzeczy mi brakowało w tym pokoju, czyli lustra. To Ania wie, tak, narzekałam, że nie ma lustra, ale tam był też telewizor, my mogłyśmy normalnie oglądać telewizję i tak dalej.
Tak.
Ceny też były przystępne, ja zapomniałam sobie spisać cen.
To czekaj, ja będę robić na bieżąco.
Ania, sprawdzaj, bo bukowałyśmy wszystko przez Booking i tak, jak możesz, to sprawdzaj cenę za jedną noc, to będzie tak najlepiej ten.
Wiesz co, aha.
No, ja jeszcze to sprawdź, a ja jeszcze to będę mówić.
Mhm.
Także bardzo mi się podobało, było mega czysto, cichutko, na głównej ulicy. Jedyna rzecz tak, <laughs> że jak się wchodziło, to był też jakby obok, tak, bo przechodziło się przez bramę taką, to tak jak pokazywałyśmy właśnie jak było w Łodzi, skręcało się w taką uliczkę boczną, no i tam był straszny zapach w tej uliczce, taki po prostu z jakichś ścieków i w ogóle, no i był też sklep z zabawkami dla dorosłych.
A, to.
To było takie dziwne, bo był ten znak, że ten sklep się tam znajduje, był taki duży i wtedy wchodzisz do tej bramy i wtedy ludzie, i to wygląda jak, wiesz, jakbyś sobie szła do tego sklepu po prostu, to takie śmieszne, jeszcze taki wielki czerwony neon.
O Jezus, tak, tak.
Więc to był dla mnie jedyny minus, ale jakby nie wiem, czy to można liczyć jako minus, tylko taką może jaką ciekawostkę.
No nie, tylko tyle.
No, także tak, dobra, czy znalazłaś cenę?
To znaczy tak, myśmy zapłaciły za dwa noclegi, no nie mam tak, że od osoby, ale za dwa noclegi, za nas dwie, to 32 zł.
Okej. 132 zł za dwa noclegi, za jeden pokój dwuosobowy.
Tak.
Więc wychodzi na to, że jakieś tam 65 zł za noc wyszło za taki pokój, więc jakby jak na centrum i na standard, jak dla mnie było naprawdę super.
Czyli... Tak.
Dobra, no mów, mów, mów.
Ja nic nie powiedziałam.
Nie no mów, bo ty sprawdzałaś.
<laughs> Mi się też bardzo podobało. Mi się podobało to przede wszystkim też, że one były oznakowane tymi miastami. Bardzo ciekawy pomysł.
O, tak, no. Tam czułam się w łazience, jakbym była w domu, więc naprawdę było super, no.
Nie, w ogóle. Tak. Super.
Bardzo ładnie, czyściutko.
To lustro, to tak jak tam ktoś ogląda, to można im zaproponować lustro.
No, że nie było, no. Czy dla ciebie też to jest najlepszy nocleg?
Łódź jest też najlepszym noclegiem.
Okej.
Bez tutaj, tak.
Łódź.
Następny to miałam w sumie problem, bo dla mnie było najłatwiej wyłonić najlepszy i najgorszy pokój, a więc ja sobie...
To zacznijmy od najgorszego.
Nie no czekaj, bo ja chcę tu po kolei jechać miejscami.
Aha, po kolei chcesz, dobra, okej.
Jako drugie sobie wzięłam Opole, które się nazywało HS Hostel. To było co prawda tak, w ogóle wyszłyśmy w tym Opolu z dworca i tak się zastanawiam, kurczę, gdzie iść? Okazało się, że śpimy na dworcu. Bo ten hostel jest dosłownie w budynku dworcowym.
Tak.
To jest tak jakby pod ziemią i tak zaraz ktoś sobie może pomyśleć, ale to głośno, bo pociągi. Słuchajcie, tych pociągów nie było tak naprawdę słychać, więc ja nie miałam z tym żadnego problemu, gdzie ja naprawdę nie lubię hałasu, jak śpię, więc to dla mnie było spoko.
No.
Strasznie zakręcona obsługa, w ogóle ludzie czekali, babka nie wiedziała komu dać jaki pokój, dała jakimś ludziom klucze do pokoju, w którym już ktoś był, więc oni wrócili w ogóle z tymi kluczami.
Jest! No.
No makabra, zamieszanie.
Pod tym względem to było takie nieogarnięcie po prostu.
Straszny nieogar, ale w centrum jednak obsłużyli nas w końcu i była klimatyzacja.
Tak. Znaczy ja też słyszałam, że... O właśnie, to.
Zanim zapomnę. I była łazienka w pokoju.
I była łazienka w pokoju.
<laughs> Dokładnie. To był jedyny pokój, w którym miałyśmy łazienkę w środku, także te dwie rzeczy super i dlatego daję to na drugie miejsce.
Tak. Mhm.
Ogarnięcie.
Generalnie no na przykład mnie tam denerwowało to, że ja nie mogłam otworzyć drzwi naprawdę, przecież to paznokcia połamałam, no.
A ja połamałam paznokcia na kluczu, no to było straszne.
Więc i trochę z kanalizacji waliło, ale była klima, było czysto w łazience.
Której nie uruchomiłyśmy, nawet nie wiemy, czy działała, ale było dość, no,
No nie w końcu właśnie. Ale czysto w łazience też było czysto, więc to tylko właśnie jakieś tam problemy w rurach <laughs> było.
techniczne.
No i nocleg kosztował nas za...
<laughs> Dokładnie. Tu było drogo, nie? 300 zł prawie, za ile?
Ale 303 noce, nie?
3 nocy?
Tak.
No to wychodziło stówę prawie za noc, stówę bez grosza, także dość drogo, no ale mówię, coś za coś, nie?
No. Ale to też ciągle było tanio.
Byłyśmy w centrum, miałyśmy klimę i miałyśmy własną łazienkę, więc jakby to nadal dla mnie jest drugie miejsce, przepraszam.
Tak. Drugie miejsce. To chyba też będzie drugie miejsce.
Tam no, też myślę, że tak.
Drugie miejsce chyba tak samo.
Dla mnie na trzecie idzie Kraków. Nazywało się to Royal City Hostel. Tam było bardzo dużo, mi się wydaje, że to byli studenci i byli głośno do drugiej chyba w nocy, więc było strasznie głośno, ale znowu pokój był spoko, łazienki nie miałyśmy w pokoju i nie miałyśmy też klimy.
Chyba tak, no.
Ale generalnie sam pokój był spoko.
No, ale łazienkę miałyśmy w sumie chyba na dwa pokoje. Na dwa pokoje, więc tak.
Na dwa pokoje, czyli tak jakby na cztery osoby, więc jakby nie biliśmy się też o łazienkę.
Dla mnie problemem było brak w kuchni mikrofalówki.
Tak, o no, tam była jakaś mała kuchenka na takie dwa palniczki, więc
I jakiś... Tak, i jeden chyba jeszcze nawet nie działał tam, więc jakby z kuchnią...
no.
Znaczy wiecie, czysto było okej, tylko też jak ktoś tam inny nie posprzątał, to się robiło brudno, wiadomo, nie?
No. I tam mieszkała w tym drugim pokoju Polka z jakimś Włochem i byli strasznie głośno.
To już zależy od tego, kto jest... No. Tak.
Tylko ja się teraz zastanawiam, czy to jest taka mentalność Włochów, bo oni są w ogóle strasznie głośni, Czy jakby na przykład byli Polacy, to by było inaczej, ale tak czy inaczej było głośno i potem się schodziło na dół takimi schodami i tam mieszkało też więcej ludzi, nie wiem, tam nie schodziłam, chyba ty też nie, nie?
Mhm. No. Znaczy... Nie, ja też nie byłam tam.
Ale jak oni gadali, to też było tak strasznie głośno, wszystko słychać, że mnie to naprawdę denerwowało, że jest tak głośno.
Mi to wiecie, jak już tak nie, bo ja zasypiam wszędzie i zawsze, więc nie, ale faktycznie w którymś momencie to i gdyby oni się już tam nie uciszyli, no to trzeba by było prosić o ciszę, nie?
No, no właśnie. No, to już trzeba by było iść i prosić o ciszę, nie?
Bo jednak wiecie, my może nie jakoś super wcześnie chodziliśmy spać, no ale jeżeli ktoś już pierwsza, druga, a my rano, wiecie, na przykład o 9:00 wstajemy i jednak robimy tak, żeby cały dzień plan wykonać, to jeszcze gdyby to był jakiś weekend, no a to był tydzień, więc...
No. O drugiej, no właśnie, no to już jest przesada, nie? Jesteśmy na nogach i trochę chce się odpocząć, chociaż tak, no, no właśnie. No, ale to był tydzień, także...
No i teraz tak, sam pokój był spoko,
Ale generalnie sam pokój był spoko dla mnie. I cena też była spoko. Ile spałyśmy tam? 3 noce czy dwie?
Dwie noce spałyśmy i płaciliśmy 126 zł, więc super.
Dwie noce? Czyli wychodzi tam 63 zł za noc, no.
Jedna rzecz, bo myśmy spały jako dwie i miałyśmy zarezerwowane jako pokój dla dwóch osób, ale w pokoju były czteroosobowy.
Pokój jest czteroosobowy.
I teraz tak.
My miałyśmy go same i przez chwilę bałyśmy się, że kogoś nam dorzucą, no ale nie było, tak.
Ale tego nikt nam nic nie wrzucił, więc było spoko. I znowu też mi się podobało to, że wszystko było bez załatwiania z nikim innym, tylko wszystko...
Tak, nie trzeba było się kontaktować, wydzwaniać, prosić o klucze, czekać.
Tak, więc to było fajne. Tak, i chyba też dla mnie to trzecie miejsce też chyba to zajmuje.
I też miejsce. Zapomniałam powiedzieć, że miejsce było fajne, było w samym centrum Krakowa tak naprawdę.
Tak, mieliśmy też blisko, znaczy w samym centrum, no ale wiadomo też Kraków jest dosyć, to centrum jest dosyć duże, więc tam też trzeba trochę pochodzić, tak? To nie jest tak.
Tak, ale jakby jak chciałyśmy iść na przykład na Starówkę, 10 minut spacerkiem, jakieś tam żabki i tak dalej, minutę spacerem, więc tak jakby wszystko tak naprawdę, co chciałyśmy zobaczyć w tym Krakowie, było dość blisko, więc jakby żaden problem, nie?
Ale i jesteśmy, tak. Dokładnie. Było wszystko blisko. Mhm. Więc ten Kraków też nam się tak fajnie udał. Co masz dalej?
Tak, i dla mnie czwarte miejsce, ja mam ten Salus. Ten Salus w Sandomierzu, spałyśmy tam co prawda jedną noc, tak?
Czekaj, muszę najpierw odpalić ten Salus.
Tak, bo my przyjechałyśmy, spałyśmy, meldowałyśmy się z moim tatą, następnego dnia jechałyśmy.
Dobra. Tak.
No więc generalnie tak. Ja to tak brzydko mówię, dupy nie urywa. Pokój był mały, nic tam specjalnego nie było, ale było czysto.
Mhm.
Było łóżko w miarę spoko, wygodne, była jakaś tam szafa, był telewizor, którego nie wypróbowywałyśmy też. I na plus jeszcze pan był bardzo miły w recepcji i opowiedział nam o całym centrum Sandomierza, gdzie możemy iść, rozrysował nam mapkę i w ogóle także fajnie.
Super. Mhm.
I też tam była w ogóle 3 minuty drogi na pieszo Biedronka obok, więc też spoko, że można było sobie zrobić zakupy, więc dla mnie spoko.
Tak.
Od samego centrum, jakbyśmy chciały iść na pieszo do centrum, tam były prawie 3 kilometry, nie?
Jak?
No, było 2,8 chyba kilometra, no.
No, trochę tak.
Więc tak, no, jakby się tak chciało iść spacerem, no to też jest dobre pół godziny drogi, więc nie jest blisko, ale też nie jest jakoś super daleko, więc no. Ale generalnie było czysto, było spoko, nie było głośno, więc jakby to jest też dom wycieczkowy, więc tam jest naprawdę dużo pokoi i mi się wydaje, że jak jest tak tam pełno osób, to tam no, jest głośno i w ogóle.
Mhm. Mhm. Może być.
Ale my trafiliśmy tak akurat, że było spoko, więc
No też te ściany, no. I myśmy płaciły 70 zł za noc. We dwie.
no to 7 dych za noc to tak, to taka normalna cena za pokój, no, dwuosobowy.
Za pokój. No, więc tak całkiem okej.
No łazienki były oczywiście na piętro chyba.
Spoko było. No łazienki były troszkę obskurne, takie, jakby było czysto, ale takie stare, no właśnie i
Znaczy obskurne. Tak, trochę stare, nie? Wiecie, ale no bo to taki dom wczasowy dla naszych rodziców.
no.
<laughs> Nawet nie, nawet dla dziadków bym powiedziała, ale wszystko czysto, pokoje natomiast były trochę takie odnowione, nie było.
<laughs> Dla naszych. No. Mi to się kojarzy taki dla kolonii. Że jak się jedzie na kolonię, to on by był taki, no to tak możecie sobie wyobrazić.
O, no, coś takiego, tak.
Faktycznie, że dom wczasowy, że nie hostel, tylko no.
No. Ale na dole też jakieś tam za opłatami były jakieś tam spa, coś tam, więc to też można było.
Tak, jeżeli jakieś masaże i tak dalej, nie sprawdzałyśmy co prawda cen, ale było to dostępne.
Dla mnie z kolei, bo to jest twoje czwarte cztery, no to moim numerem 4 jest Lublin.
Numer 4, tak. Aha, okej. Twoim numerem 4 Lublin?
Sandomierz jest już potem.
Dobra, bo u mnie Lublin jest numerem 5. Wiesz dlaczego?
Odwrotnie jeszcze.
Dlatego, że było daleko i ciężki był dojazd.
Mhm.
Szłyśmy 6 ponad kilometrów na pieszo, żeby tam się znaleźć w ogóle.
Tak, ja wiem.
I jeszcze w nocy dotarłyśmy chyba o 11 w nocy, więc masakra. No i to, że dostałyśmy pokój dosłownie w kuchni.
Ale mi...
Ja wiem, tobie to nie przeszkadzało, ale wyobraź sobie, że jesteśmy tam dłużej niż te dwie noce i teraz tak, ludzie, gdyby jakby...
Nie, w ogóle.
Wyobraź sobie, że ci ludzie, którzy tam mieszkają, bo było ich naprawdę sporo, gotują sobie, nie wiem, dużo jedzenia. Ja na przykład nie lubię, jak ktoś gotuje i wtedy mi jakiś intensywny zapach, chociażby był ładny, wchodzi do pokoju non-stop.
Mhm, okej.
Ja na przykład otwieram drzwi od pokoju, bo chcę wyjść, a tam wszyscy siedzący w kuchni, na przykład jedzący, widzą na przykład, wiesz, co ja robię w pokoju, nie? Czy widzą pokój, czy mój bałagan w pokoju na przykład, chociażby, wiesz, o co chodzi?
Mhm. Najgorszym problemem dla mnie, jeżeli chodzi o Lublin, tylko u mnie jest wcześniej na czwartym miejscu, na piątym jest Sandomierz.
Mm.
Największym problemem dla mnie było to, że było strasznie daleko. Autobusy jeżdżą, tylko rzadko, o to chodziło. I myśmy wieczorem przyjechały i ktoś, jakaś babka nas pokierowała, nie pokierowała nas do końca dobrze.
No tak. Też nie wiedziałyśmy.
Myśmy jakimś innym w końcu pojechały. Wysiadłyśmy gdzieś jeszcze indziej. Szłyśmy potem, Jezus.
Wiesz co, bo tak, dużo łatwiej byłoby, jakby jak już byłyśmy tam i chciałyśmy dojechać do centrum, to było łatwo, wtedy już wiedziałyśmy, jaki numer jedzie. A tak jak my jechałyśmy, nigdy nie byłyśmy w Lublinie i taka babcia w pociągu powiedziała nam dokładny numer autobusu, który jedzie tam.
Tak. No. Tak.
Więc my wzięłyśmy ten numer, sprawdzając, co prawda on gdzieś tam jechał w tym kierunku, ale się okazało, że w ogóle nie wiadomo co.
Był po drugiej stronie, a potem trzeba było przejść i to wiadomo trwało, więc w sumie to był tylko problem, ale mówię, może by było inaczej, jakbyśmy dokładnie faktycznie wsiadły w ten porządny autobus, to może byśmy dojechały.
No.
Ale tak, jeżeli chodzi o takie jeszcze, czy mi coś tam przeszkadzało takiego bardziej?
Spoko, że był, wiesz co, dosyć spory był pokój, była bardzo fajna szafa, też duża, był jakiś telewizorek, który nam nie działał i dla mnie jeszcze jeden był problem, że nie było żadnej informacji co do Wi-Fi, mieli trzy różne Wi-Fi zahasłowane i ja musiałam chodzić po ludziach, pytać się w ogóle, jakie jest na przykład hasło do Wi-Fi.
Tak. No. A, no. To może faktycznie. No ja nie korzystałam.
Nigdzie nie było wspomniane, więc chyba że jestem po prostu ślepa i nie znalazłam.
Mhm. <laughs> No nie, no dobra, ale faktycznie może z tym Wi-Fi był jakiś problem jeszcze też, nie?
Znaczy jestem ślepa, ale nie było. No.
Znaczy mówię, kuchnia była też w porządku, bo...
I a propos gotowania zapomniałaś wspomnieć, że nie dało się tam ugotować nic na tym palniku.
Na tej, pamiętasz, na tej kuchence? Nie mogło się w ogóle włączyć.
Ale w końcu ja coś włączyłam, co ja tam włączałam w końcu?
Mi się udało włączyć jakiś palnik.
No właśnie, bo to była oczywiście kuchenka, jak ona się nazywa?
Czajnik. Czajnik działał, ale nie działała kuchenka. Kuchenka taka z takim tym nowym blatem tym.
Nie, jak to się nazywa, to są te kuchenki.
To jest płyta indukcyjna.
Płyta indukcyjna, o.
Tak.
I to tam faktycznie był problem jakiś, ale może dlatego, że ja na przykład nie mam jej w domu, ja nie umiem na tym robić.
No. Ale ja mam ją w domu i umiem i nie dało rady, nie działało.
No to masz i też nie ogarniałaś.
I ja słyszałam, że ktoś tam coś mówił pomiędzy sobą, że faktycznie coś tam nie działa, więc to taka trochę lipa, ale była mikrofala chociaż.
No właśnie, to coś nie działa. Ale generalnie było czysto, była mikrofalówka, lodówka, wszystko ten, blisko łazienka, dwie, mówię, no jedna łazienka była, to faktycznie jakiś tam problem mógłby być, ale myśmy tam za krótko były, żeby ten problem sprawdzić.
No.
Osobno, że była toaleta, to też było fajnie, bo i w łazience była toaleta i osobno była toaleta, więc dwie toalety, więc to było akurat w porządku i dlatego mi się to bardziej podobało na przykład niż w Sandomierzu, bo w Sandomierzu musiałaś już dojść do tej toalety przez cały korytarz, kuchnia też trzeba było do tej kuchni daleko, tak.
Dokładnie. Tak, więc było dużo łazienek i nie było bitwy. Tak jest. No bo to mówię, bo to był dom wycieczkowy, więc tak jakby hotel. Także jedziemy do przedostatniego i już też zmierzamy do bitwy o łazienkę.
Lećmy dalej.
Już a propos, dla mnie szóste miejsce jest dla Wrocławia.
Dobra. A co myśmy jeszcze miały? Co nam jeszcze zostało?
Wrocław i Warszawa.
Warszawa. To tak, to... Kurde, nie, dla mnie jest Warszawa.
Warszawa, no dobra, no to ja powiem, dlaczego dla mnie Wrocław.
No.
Dla mnie Wrocław, tak, miejsce było spoko, też było w miarę blisko, jeśli chodzi o centrum.
Mhm.
I pokój, to był jedyny pokój z lustrem. Thanks God.
No tak.
Tam było w ogóle tak, łóżko było przeogromne, chociaż Ania połamała tam deski <laughs> parę razy.
Mhm. Ale ty też nie, czy ty nie w końcu to?
A jeszcze zapomniałam wspomnieć o nazwie, jak to się nazywało, D&D Hostel.
A ja muszę sprawdzić, ile kosztowało. Ale ja nie połamałam desek, tylko słuchajcie, te deski wypadają, więc wiecie, Paula sobie może siąść gdziekolwiek, nic nie wypadnie, ale jak już ktoś trochę tam 3 kilo więcej, <laughs> to kurde.
Sprawdź cenę, tak. One wypadały, bo to wiecie, ale i tak było w miarę wygodnie tam. No i tam no, trzeba było uważać, ale tak, ale była tam kanapa też, był też fotel z biurkiem, miałyśmy własne kubki, które były mega brudne, więc nie korzystałyśmy, ale były i był własny czajnik, dostałyśmy tam rolkę papieru toaletowego, dostałyśmy ręczniki, które się bardzo przydały, jak pojechałyśmy do akwaparku w ogóle, więc naprawdę było spoko, jeśli chodzi o pokój, ale o łazienkę my chyba ani razu się tam normalnie nie wykąpałyśmy, bo po prostu po pierwsze taki był brzydki zapach na samym korytarzu i w łazience.
No tak.
Mnie to się wydawało jakby takie stado spoconych mężczyzn po pracy. Nie wiem, jak to ładnie w ogóle powiedzieć, czy to może ładnie zabrzmieć.
Nie wiem, ja miałam inne odczucie.
Takich strasznie spoconych po prostu siedziało w tym hotelu i kąpało się w tych łazienkach. No to Chodzi mi tylko o zapach, nie? Ja wiem, że tam mieszkali ci robotnicy, ale no nieraz robotnik może być taki, wiesz, urobiony w ogóle, no ale czysty i wiesz, o co chodzi, nie?
No jest, na przykład mi...
Nie chcę, kurde, teraz nikogo obrazić, ale wiecie, co mam na myśli.
No ja na przykład, wiesz, czym mi na przykład to śmierdziało?
Że straszny był smród.
Ja nie wiem, ja mam inne odczucia niż Paula, na przykład i myślę, że to ten, myślę, że to ten zapach był, że tam na przykład jak jest woda w wiaderku i mop i ta woda na przykład jest tą samą wodą, przez tydzień jest ta podłoga myta i to wszystko i przez tydzień tej wody nie wylewacie, to ona w którymś momencie zaczyna taką zgnilizną trochę walić.
<laughs> Stare skarpety. Ja nie mam doświadczenia.
No to właśnie tak to śmierdzi według mnie i ja myślę, i oni faktycznie tam stały takie wiaderka z tymi mopami obrzydliwymi i wydaje mi się, że oni tym to myli i po prostu ta woda nie była wymieniana. No i okropny był ten zapach.
I jeszcze jeden minus, jak już jesteśmy przy tym mopie, słuchajcie, o godzinie 2 w nocy obudziłam się i wyszłam upomnieć facetów, którzy gadali sobie głośno, śmiali się po prostu w głos, tak, no kurczę, o 2 w nocy na tym korytarzu i ja wyszłam i no, i mówię, jest już 2 w nocy, głośno jest, ja tak, coś takiego powiedziałam, w sensie nie jakoś obraźliwie tak.
O Jezus. No ja się obudziłam. Więc przepraszam bardzo, czy długo panowie będą jeszcze tak rozmawiać, bo jest kurczę druga w nocy.
No właśnie. No i facet tak, no dobrze, przepraszam, coś tam mruknął i faktycznie już się zrobiło cicho.
Mhm.
Także no spoko, mogłam wyjść wcześniej, ale faktycznie ja już zasnęłam i oni mnie obudzili tym. I jeszcze druga rzecz, też w ogóle jakoś już grubo po północy, koleś sobie w ogóle stał, bo my miałyśmy, jak miałyśmy drzwi od pokoju, to był taki korytarzyk może szerokości metra i miałyśmy łazienkę tak jakby przed samymi drzwiami, nie?
Tak. Mhm.
I koleś sobie tam stał i kręcił mopa.
No to mówię ci, że to wszystko tego mopa.
I to był właśnie ten mop, który tak naciskasz i on się wykręca i on wtedy robi taki strasznie no głośno jest po prostu, nie?
No właśnie.
Nie taki, że sobie wykręcisz mopa, bo to jest cicho, tylko taki, że tam on tam wali tym...
No było słychać, było głośno.
O, i ja wyszłam i się tak na niego patrzę. I tak stoi, się na niego patrzę. On mnie widzi, się patrzy i potem się przestaje patrzeć. <laughs> No i ja tak już zamknęłam drzwi. Nie wiem, czy ty to widziałaś, bo ty już chyba spałaś.
Nie, ja nie.
I zamknęłam drzwi i on tam kontynuuje, ja mówię, o nie. I wyszłam znowu do niego. I się pytam, przepraszam, długo jeszcze? On tak się na mnie spojrzał, nie wiem. Mi się wydaje, że on był trochę, może nie był zdrowy do końca.
Aha.
Więc, no bo tak widziałam po wyrazie twarzy, więc mówię, dobra, no nie będę się bić z facetem, nie?
Okej.
No i faktycznie jeszcze pokręcił tego mopa parę minut i że tak powiem się wyłączył, więc no, to dla mnie to było przedostatnie miejsce.
No na przykład, nie, to dla mnie to było ostatnie miejsce, bo to było jedyne miejsce, w którym ja naprawdę nie chciałam się umyć.
Bo dla mnie jakby pokój był spoko, ale
Ja nie mam problemu, słuchajcie.
dla mnie to nie było jedyne.
Nie, no właśnie, dlatego ja mówię, ja nie mam problemu myć się w jakichś takich obskurnych nawet miejscach i w ogóle, ale Pokój był super.
No.
Powiem, że pokój był jeden z takich może nie najlepszych, ale takich dobrych pokoi, bo faktycznie, tak jak ty mówisz, było lustro i w ogóle, ale
Pokój był spoko, no. No. Jakby tam było tak jakby przyszło pięć, jakby pięć osób chciało urządzać pokój i każda coś od siebie z innego stylu i trochę od siebie, wiesz, to tak to wyglądało.
tak, to trochę. Ale ten pokój dla mnie, on wyglądał, to jest tak, jakby ktoś wszedł do, nie wiem, jakiegoś po prostu jakiejś rudery i nagle otwierasz drzwi i jesteś w pałacu. To ten pokój dokładnie tak był. Na zewnątrz był dramat i pokój nagle wow. Oprócz tego, że faktycznie tam wystrój był po prostu z 5 różnych dziwnych rzeczy. Wiecie, trochę boho, trochę pałac, trochę biuro, trochę, kurde, nie wiem, jakiś western.
Jedyne co do siebie pasowało, to była lampka i firanka.
I firanki. Tak, to była jedyna rzecz, nie?
Bo były obie w kolorze niebieskim, taki sam odcień.
Ale wciąż ten pokój był okej, ale na przykład dla mnie, no, dla mnie po prostu łazienka, korytarz, kuchnia, ja nie byłam w stanie, dla mnie nawet sikanie tam było problemem.
No, makabra.
Przecież ja sobie kupiłam chusteczki nawilżające, żeby się myć.
Jeszcze tam nie było zamknięcia.
Ja powiedziałam Pauli, że ja się tutaj po prostu, a myśmy tam spędziły 3 noce od 16 do 20.
Trzy noce, trzy no. No i a propos, zapłaciliśmy 275 zł, czyli wychodzi około tam 9 dych za noc, więc...
No. 4 noce. Od 16 do 20.
4?
Z 16 na 17, 17 na 18, 18 na 19, 19 na 20.
A, no to kurczę, to wychodzi jeszcze taniej.
Musiałam sobie policzyć. No.
275 zł za 4 noce, czyli to już tanioszka jest.
I wyobrażacie sobie teraz przez 4 noce się nie myć? Przez 4 dni?
No, a my pojechałyśmy na basen pierwszego dnia, także całe szczęście.
Jezus, tak. Ja się najpierw umyłam na basenie, a potem się umyłam raz.
No.
Myśmy się co 2 dni myły tam.
Ja tak samo.
Ja nie mogłam.
Ja raz i na basenie.
I dla mnie i tak, i tak ten moment, kiedy tam weszłam, to był mój najszybszy prysznic ever.
Nie dało się, no. Mój tak samo, ja nawet nie miałam ciepłej wody tam. To była makabra.
Nie, ja akurat na ciepłą wodę trafiłam, ale ja bardzo, bardzo, bardzo chciałam stamtąd wyjść.
No to miałaś farta, nie?
Więc dla mnie to jest mój numer the last one.
To jest ostatni, a dla mnie przedostatni, ale ostatni dla mnie jest Warszawa, gdzie była tak zwana, to jest jako wydarzenie w ogóle życia, data 2020, bitwa o łazienkę.
No. No.
<laughs> Słuchaj, tego na historii powinno się uczyć, tam była bitwa o łazienkę.
Jeszcze tylko tak, bo ja chcę odłożyć telefon. Za nocleg myśmy spały tam 2 noce, zapłaciłyśmy stówkę. To była całkiem dobra cena.
I to się nazywało Just Room.
Just Room. I bardzo blisko centrum, więc
Przyjechałyśmy tam i w ogóle to jakiś taki koleś, który w ogóle nie mówił po polsku, więc jak nie mówisz po angielsku, to jest lipa.
on no tak starał się, ale
On, no właśnie, ostatecznie po angielsku z nim rozmawialiśmy przez telefon, żeby dowiedzieć się, jak kluczy, jak to, jak tamto, no tak słabo.
no. No.
Ludzie, my byłyśmy tak, pokój był 2 metry na 2, z czego 1,95 to było łóżko, a reszta 5 centymetrów, żeby postawić stopę.
No. No. No i torby, no tam trochę było, ale faktycznie.
Nie było klimatyzacji, było za to wyjście...
Nie, klima była.
Aha, tak, klimatyzacja była, więc miałyśmy chłodno, tak, to było super.
To było akurat fajne.
Ale my i tak chyba korzystałyśmy bardziej, że otwierałyśmy balkon, nie? Żeby wywietrzyć, bo był brzydki zapach.
Nie, tak, ale korzystałyśmy, no.
Na nos miałyśmy. Tak, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że tam mieszkała jakaś babka, chyba Ukrainka, albo Ruska, ale chyba Ukrainka, która po prostu albo płakała cały czas, albo głośno gadała non-stop na telefonie. Ja myślałam, że ona przyszła na chwilę, żeby posprzątać tam kuchnię, bo ona tam siedziała w tej kuchni, nie wiem, co ona tam robiła. W każdym razie ona była cały czas tak głośno i non-stop gadała po ukraińsku. Ja myślałam, że ja zwariuję od samego rana do samej nocy. Makabra. My rano wstawałyśmy, ona gadała, w nocy wróciłyśmy i ona dalej gadała.
Bo to też był weekend.
To była lipa.
To był weekend, jak myśmy tam trafiły. Wydaje mi się, że to była też kobieta, która po prostu pracuje od poniedziałku do piątka, żeby weekend, no to wiadomo, z rodziną, tak?
No. No może. No tak, no wiadomo, ale trochę jakby to wtedy idziesz do pokoju i tam starasz się w miarę jakby zachowywać, ona cały czas jeszcze na tym balkonie, gdzie to wszyscy słyszą, bo te balkony połączone, nie?
Więc no, ona na cały.
Ten taras, balkon, cokolwiek. No i łazienka na koniec zostawiona do obgadania. Łazienka metr na metr, prysznic sypiasty, którego nikt tam nie sprząta po sobie, nikt po prostu.
No.
Jedna wielka porażka, zero ciepłej wody.
Ale już tam byłam w stanie się bardziej.
Smutek. Ja się tam nie wykąpałam, ja tylko myłam tam głowę.
A. No nie, ja się na przykład tam umyłam, ale ja akurat to było tak, że chyba wieczorem ja się nie umyłam, tylko poszłam chyba rano jakoś i rano było czysto.
Tak.
Ktoś po prostu musiał albo, może nie, że jakoś super czysto, ale jakoś było tak trochę ogarnięte po prostu.
No, że przynajmniej nie było tych włosów i tego jakiegoś dziwnych rzeczy, które tam były.
Tak, bo wieczorem to po prostu, wiecie, najgorsze jest to, że tam było chyba 5 albo 6 pokoi, no i jedna łazienka i to jeszcze łazienka z toaletą w jednym, więc wiecie, na przykład dostać się do toalety, żeby zrobić siku, to.
No i ta malutka. No. I to było, mówię, nawet wielkości po prostu metr na metr, gdzie nie było, ledwo stopy postawiać. Ja na przykład jak się kąpię, dobra, ja nie wymagam królewskiej jakiejś łaźni, ale żeby ułożyć gdzieś swoje rzeczy chociaż, to wiesz, ja musiałam swoje jakieś tam rzeczy, że ręcznik czy coś w ogóle postawić na spłuczce od ubikacji.
No ja to tak stawiałam też, znaczy to mi aż tak nie przeszkadzało, nie, ale.
Masakra jakaś. I najpierw w ogóle jeszcze nie było klucza, więc my musiałyśmy chodzić we dwie, żeby w ogóle zrobić siku.
O, tam, że się nie zamykała toaleta na początku, to fakt, że potem jakoś to zrobili, ale to też nie wiem, jakim cudem to się w ogóle udało.
No.
Znaczy tak, ja też ta łazienka, ten hostel był faktycznie też jeden z tych gorszych, bo to oczywiście dla mnie przedostatnie, dla Ciebie ostatnie miejsce. Natomiast dla mnie było to trochę lepsze niż jednak w tym Wrocławiu, z tego względu, że ja jak miałam tam zrobić, na przykład się załatwić, to jednak ten kibel jakoś wyglądał i nie miałam takiego odczucia smrodu w tej łazience, bo tam po prostu nie śmierdziało tak.
No tak. Ale był syf.
Ale wiesz, no dobra, ale ja na przykład nie byłam, ja we Wrocławiu nie mogłam nawet wytrzymać, żeby po prostu tam wejść i zrobić tak, właśnie, tak.
Syf pióra i mogiły. Przejść przez korytarz. Ja na przykład wstrzymywałam oddech, jak przez sam korytarz szłyśmy, wchodziłyśmy na przykład, że zanim wiesz, wejdziesz do pokoju, zanim znajdziesz klucz do tego pokoju, to już się udusiłam prawie, trzymając powietrze.
A no, a tam chociaż mieszkanie było w takiej fajnej dzielnicy, naprawdę było w fajnej dzielnicy to mieszkanie.
No.
Kuchnia była zadbana, bo kuchnia była wielka, olbrzymia i zadbana. Miałyśmy dostęp do Przepraszam, do tarasu, więc to też było okej, bo
No. Ale i tak się cieszę, że tylko jedną noc tam spędziłyśmy.
myśmy tam jedną noc, myśmy dwie noce tam spały.
Dwie? Aha, no to o jedną albo dwie za dużo.
Dwie noce myśmy tam spały. <laughs> Więc dla mnie akurat to było lepsze na pewno niż ten Wrocław, bo we Wrocławiu po prostu ja nie byłam w stanie tam oddychać.
No.
Ja tylko w pokoju, jakby ja tylko wchodziłam, jak już z klatki wchodziliśmy w ten,
No. Dobra, <laughs> już wiemy, Ania, wszystko już wiemy.
oddycham. Także polecam.
Dobra, to by było na tyle z tego podsumowania. I tak, Jezu, my się rozgadałyśmy, Ania, to jest prawie pół godziny filmu.
Potniesz.
Dobra, jeśli ktoś miał ochotę to oglądać, to super, bardzo się cieszymy. Jeśli nie, no to trudno i ja rozumiem, bo to jest nuda jednak. To jest ciekawy może filmik dla kogoś, kto faktycznie szuka pokoi w jednym z tych miejsc, więc dzięki za oglądanie. No i tyle. To by było takie zakończenie naszej całej wycieczki, ale nie długo jedziemy na kolejną, więc do zobaczenia!